No, 60 lat temu mnie poinformowała pani Ruta Irena, ówczesna sekretarz urzędu, że prezydium Rady wytypowała mnie do delegacji, która miała udać się do Warszawy, do pana wicepremiera Zenona Nowaka w sprawie nadania praw miejskich. No więc ja się przygotowałem szybciutko i punkt zborny był u pana przewodniczącego Powiatowej Rady Narodowej w Pucku i tam żeśmy się spotkali. Był jeszcze przedstawiciel miejscowości Hel i we trójkę pojechaliśmy już wieczorem do mieszkania pana Wettlanda i tam czekaliśmy na pociąg. I pociągiem o 23 z czymś pojechaliśmy do Warszawy. Zajechaliśmy do Warszawy jeszcze bez żadnych wydarzeń. No i pan Wetland mówi, teraz idziemy do fryzjera, do zakładu fryzjerskiego, ogolić się. <laughs> Ja się uśmiechnąłem i mówię, no zaraz, ja się goliłem przed wyjazdem. A on mówi, do pana wicepremiera przychodzi się odświeżonym. No to odświeżeni poszliśmy do siedziby pana premiera. Zachodzimy tam, biuro przepustek. Posprawdzali nasze dokumenty, no zgadzało się wszystko. Proszę bardzo, możecie iść. Idziemy do góry, szerokie schody, zachodzimy na tą górę, a tam salon, takiego już dawno nie widziałem zresztą. No, a mebli żadnych, tylko stał stół, czy to było biurko, już teraz nie pamiętam dokładnie. Przy nim siedział jakiś pan z gazetą. I jak myśmy weszli, on tylko pokazał ręką do tych drzwi. No to weszliśmy do drugiego salonu. To był mały salon, nikogo nie było. Były drzwi, wchodzimy do tych drzwi, a tam już był pracownik. Podejrzewam, że to był dyrektor gabinetu, ale nie wiem, nie pytałem. I ten pan mówi, proszę chwilkę poczekać. Żeśmy zaczekali w tym jego gabinecie. No a on wszedł do wicepremiera. No i zaraz wrócił i mówi, pan premier czeka. No to myśmy weszli do pana premiera. Oczywiście pierwszy wchodził pan przewodniczący Powiatowej Rady Narodowej, pan Wetland.
Dał mu papierki, jakie żeśmy mieli, w sprawie wniosek po prostu o nadanie tych praw miejskich. No i od rybaków sprezentował mu płat łososia wędzonego na zimno. Nieduży taki, ale tak na pamiątkę po prostu. No i rozpoczęła się rozmowa. Pan przewodniczący rozpoczął rozmowę, scharakteryzował mniej więcej te dwie miejscowości, jakie stanowią w powiecie. I potem ja się włączyłem i mówiłem o tym, co to jest Władysławowo. I mówiłem, że to historycznie to jest wielka wieś, która tam od 1286 roku istnieje już w księgach, bo tam kiedyś książę pomorski podarował tą wieś rycerzowi. No i mówię, że atutem tego, żeby była prawa miejskie, to ta miejscowość miała, jest port jako pierwszy atut, a drugi to dopiero co rozpoczynająca swoje życiorys, że tak powiem, nazwie turystyka. No i na temat tej rybołówstwa mówiłem, było przedsiębiorstwo Szkuner, które rozwijało się, rozbudowało flotę rybacką, zakupywali kutry stalowe 24-metrowe, tak zwane KFK, KF-ki nazywane popularnie, a to z niemieckiego znaczy Kriegsfischkutter. Niemieckiego to tam było, bo one były w czasie okupacji już produkowane. Rozbudował się szkuner, rozbudowywano również tutaj zaplecze lądowe, no bo im więcej kutrów, tym więcej rybaków. I to od razu powoduje rozwój przedsiębiorstwa. A jak rozwój przedsiębiorstwa, to jest rozwój ludzi, a ludzie muszą gdzieś mieszkać i to się rozpoczęło. Rozbudowa tej wielkiej wsi. Przy tym, oprócz szkunera istniała spółdzielnia Gryf, też zatrudniała sporo ludzi, tylko oni charakteryzowali się tym, że mieli mniejsze kutry, 17-metrowe. I oni w tym czasie kupowali kutry ze Szczecina, storemy tak zwane. No. A poza tym jeszcze byli rybacy indywidualni, około 50 kutrów. Także w sumie to było ponad 100 kutrów razem. To była największa baza, jeśli chodzi o port Władysławowo, baza rybacka.